Już po raz trzeci odbyły się Mistrzostwa Gminy i Powiatu Wieruszowskiego w lekkiej atletyce. Za organizację zawodów odpowiadał Powiatowy Szkolny Związek Sportowy. Podczas tegorocznej imprezy padł rekord frekwencji. Udział w zawodach zadeklarowało trzystu dziewięćdziesięciu uczestników, a ilu faktycznie zjawiło się na stadionie Wieruszowskiej Prosny, dowiemy się już niebawem. Uczniowie rywalizowali w kilku kategoriach, między innymi w biegach sztafetowych czy skokach w dal. Podobnie jak w ubiegłym roku, także i obecnie na imprezie gościł Artur Kozłowski, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski i Europy w biegach średnich, długich, półmaratonie, a także tegoroczny srebrny medalista otwartych Mistrzostw Polski w biegu ulicznym na pięć kilometrów. Sportowiec wraz z nauczycielami wychowania fizycznego wręczał nagrody zwycięzcom.
Spokojnie, dłuższy krok, trzymaj się krawężnika. Nie, żeby ci za daleko nie uciekł. Wydaje mi się, że w tym roku chyba mieliśmy jak do tej pory największą frekwencję. Zapisanych do udziału w zawodach było trzystu dziewięćdziesięciu trzech zawodników. Ilu ukończyło, ilu wystartowało, też będziemy mogli ocenić dopiero po y, sprawdzeniu protokołów. E, ogólnie zawody dosyć sprawnie zostały przeprowadzone. No, chciałbym tutaj z tej strony i w tym miejscu podziękować wszystkim nauczycielom, którzy y, pomagali w tym przedsięwzięciu. W zasadzie, no, y, jeżeli by nie nauczyciele, no to na pewno byśmy tej y, zawodów nie zrobili. Pracujemy tutaj już od wczoraj, przygotowujemy to wszystko. Zawody się skończyły, ocenimy wszystko, jeżeli y, y, ocenimy wszystko, jak y, sprawdzimy protokoły, sprawdzimy wyniki, wtedy będziemy mogli coś powiedzieć o poziomie sportowym.
Jak czytamy na stronie Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego, celem zawodów jest popularyzacja lekkiej atletyki wśród młodzieży szkolnej, stworzenie możliwości czynnego wypoczynku i współzawodnictwa sportowego, rozbudzenie aktywności oraz promocja miasta, gminy i powiatu wieruszowskiego.
O, dawaj, Szczepan, dawaj!